Hejka, hejka, kochani, witam Was bardzo serdecznie, jestem Marta, jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj mamy poniedziałek i miały być opowieści dziwnej treści, ale z racji zbliżającego się Dnia Mamy i Taty postanowiłam wyjść Wam naprzeciw i zrobić film z przykładowymi pomysłami. Ja przygotowałam sobie kilka prezentów, podzieliłam je na trzy części. Prezenty wspólne, czyli razem dla mamy i taty, prezenty tylko dla mamy, prezenty tylko dla taty. Zacznę od części wspólnej. Uważam, że nasi rodzice są na tyle zapracowani zawsze, że warto zmusić ich do spędzenia czasu wspólnie, razem gdzieś poza domem. I do tego rewelacyjną opcją jest wykupienie karty podarunkowej do kina lub biletów do teatru. Z kinem jest o tyle lepiej, że kupujemy kartę z dwoma biletami, oni wybierają seans, godzinę, rodzaj filmu, więc to już od nich wszystko zależy, wy musicie ich tylko do tego kina wycisnąć, że tak powiem. Natomiast z teatrem, z tego co wiem, trzeba kupić bilety na konkretną godzinę i konkretny seans, także starajcie się wybierać na przykład weekendy, gdzie wiecie, że rodzice są po prostu w domu. Wydaje mi się, że to jest rewelacyjny sposób na zrobienie im niespodzianki, gdzie w końcu będą mogli chwilę odpocząć i gdzieś myślami całkowicie odbiec od tych spraw na co dzień. Kolejną świetną opcją dla rodziców, ale też dla samej mamy lub dla samego taty jest fotoksiążka. Ja wybrałam tutaj fotoksiążkę marki Printu ze względu na bardzo dobrą jakość. Książka może być rozmaitej, że tak powiem, maści i treści. Możecie zrobić fotoksiążkę z waszymi wspólnymi zdjęciami, wiecie, z dzieciństwa. Możecie podarować fotoksiążkę z aktualnych czasów. Jeżeli macie maleństwo i rodzice zostali dziadkami, to też możecie podarować im taką fotoksiążkę wspólną. Możliwości jest naprawdę bardzo dużo, a wydaje mi się, że zdjęcia zawsze w każdym budzą taką retrospekcję. Aż mam ciarki, patrzcie, jaką mam gęsią skórkę. Zdjęcia zawsze są piękne, zawsze wprawiają nas w bardzo dobry nastrój, cisną nawet czasami łzy szczęścia, także wydaje mi się, że jeżeli chodzi o tego typu prezent, jest to rewelacyjny sposób na zrobienie niesamowitej niespodzianki. Mam dla Was mega super czaderską niespodziankę, jeżeli jesteście zainteresowani zakupem fotoksiążki, tej lub jakiejkolwiek innej, to mam dla Was 40% zniżki. Kod rabatowy ode mnie macie i od strony printu macie w opisie filmu, także tam wpadajcie, wszystko tam jest. Książka nie tylko na dzień mamy, taty, ale też, nie wiem, sesji brzuszkowej, waszego maleństwa, waszego dziecka, nowego domu, wakacji, na osiemnastkę, dla chłopaka, na, nie wiem, rocznicę ślubu i tak dalej, i tak dalej.
Także możliwości jest multum, wpadajcie, zobaczcie inspirację, na pewno taki album sprawi osobie obdarowanej lub Wam bardzo, bardzo dużo radości. Tylko musicie się spieszyć, <laughs> bo dodaję to trochę późno. Oczywiście można też na przykład zafundować im kolację wspólną, można zafundować im jakiś wypad gdzieś wspólnie, razem grilla, wypad za miasto, żebyście spędzili po prostu ten czas razem. To wszystko zależy, jakie macie relacje, jaką macie między sobą odległość i jak to u Was wygląda. Jeżeli chodzi o prezenty dla samej mamy, i ja tutaj nigdy nie mam problemu. Może faceci tutaj będą mieć problem większy z doborem prezentu dla mamy, a łatwiej dla taty, ale to koniecznie napiszcie, bo sama jestem ciekawa, jak to wygląda z perspektywy faceta. Zawsze dla mnie było łatwiej wybrać prezent dla mamy, niż wybrać coś dla taty. Możemy stworzyć jej paczkę chociażby kosmetyków. Każda kobieta kocha kosmetyki. Coś do oczyszczania, coś do nawilżania, coś przeciwzmarszczkowego, jakieś kosmetyki do pielęgnacji albo tudzież do makijażu, coś do włosów. Rewelacyjne, nie wiem, są paczki kosmetyków, gdzie świetnie się to sprawdza. Ja polecam też rękawice, które polecałam już tamtym razem. Linki macie pod spodem. Fajną opcją jest również zaoferowanie mamie na przykład jakiegoś zabiegu na włosy u fryzjera albo masażu twarzy bądź ciała. Jeżeli chodzi o Groupona, jest tego mnóstwo w naprawdę przystępnych cenach. Można też dać kartę podarunkową do jakiegoś sklepu, można podarować biżuterię, są specjalne dedykowane komplety. Oczywiście portfel, torebka, no jest tego całe multum. Kosz ze słodyczami, to też jest świetny prezent, z którego też ucieszy się każda kobieta. Teraz czas na tatę. Z tatą zawsze jest trochę większy problem, aczkolwiek wydaje mi się, że też jesteśmy w stanie wymyślić coś ciekawego. Wolałabym zaproponować takie męskie rozrywki i jak przeglądałam i szukałam inspiracji, pomysłu sama dla siebie, rewelacyjną opcją jest na przykład wypad na strzelnicę. I widziałam, że na Grouponie, musicie sprawdzić, czy w waszym mieście jest coś takiego, ale jest to świetna alternatywa, świetny pomysł i wydaje mi się, że każdy facet poczuje się rewelacyjnie, jeżeli będzie mógł sobie postrzelać. Kolejną taką opcją dla tatów, którzy chcą obudzić sobie dziecko, jest na przykład jazda off road, czyli jazda samochodem terenowym po tych wszystkich wertepach, gdzie można jeździć i wiecie, zmasakrować czyjś samochód, swój jest dalej czysty. Każdy tata będzie z takiego czegoś zadowolony. Jest bardzo dużo gadżetów do samochodu i nie mówię tutaj o choinkach zapachowych. Kolejną rzeczą, i to jest taka bardzo sprawdzona, klasyczna rzecz, jest zegarek, są skarpetki, jest jakiś krawat, koszulka, sweter.
Chociaż ciepło się robi, więc może bez swetra. Niektórzy tatusiowie bardzo lubią też kosmetyki, więc wydaje mi się, że taki męski zestaw kosmetyków również będzie jak znalazł dla nich. Możliwości jest dużo, ja tutaj zaproponowałam tylko kilka. Mam nadzieję, że coś Wam się przydało. Wydaje mi się, że najlepszą alternatywą jest zaproponowanie wspólnego prezentu dla rodziców, bo oprócz prezentu dostają też wspólne wspomnienia, wspólnie spędzony czas, wspólny uśmiech i coś, co ich łączy. Więc wydaje mi się, że jak i fotoksiążka, tak i wypad gdzieś do kina, na kolację czy do teatru będzie świetną alternatywą. Mam nadzieję, że Wam pomogłam. Koniecznie napiszcie swoje pomysły na prezenty. Ja Was całuję bardzo mocno, pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!